Witajcie! Na początku mojego filmiku chciałabym serdecznie pozdrowić Martę Bogusz, która jako pierwsza skomentowała mój wcześniejszy filmik. Linki macie w opisie. W tym odcinku odpowiem na pytania, które zadaliście mi albo zadały mi różne osoby. Pierwsze pytanie to... Może zaraz. Alice, czy kochasz zwierzęta? Tak, kocham zwierzęta. Z opowieści mojej mamy od małego dziecka przynosiłam do domu mrówki, pająki, ślimaki, biedronki i takie różne, więc tak, raczej kocham zwierzęta, tylko teraz ta miłość opiera się na koniach, psach, kotach. Drugie pytanie to, jaki jest twój ulubiony kolor? Mój ulubiony kolor to żółty, ponieważ kojarzy mi się z ciepłem, wakacjami, latem, słońcem. Nie wiem, od zawsze podobno lubię żółty. Następne pytanie to, dlaczego nagrywasz na YouTube? Na YouTube nagrywam, ponieważ i będzie o tym specjalny odcinek, więc czekajcie. Czwarte pytanie to, o czym będzie następny odcinek? Na razie sama nie wiem jeszcze, o czym będzie następny odcinek, więc jeżeli będę wiedziała, to oczywiście na Facebooku będzie taka wiadomość, o czym będzie następny odcinek, więc śledźcie mojego Facebooka. Mam jeszcze jedno wyzwanie, żeby nagrać ciekawy challenge, też od Marty Bogusz. Więc tak, nagramy ciekawy challenge, mam nadzieję, że będzie ciekawy, ale nagram go między piątym a szóstym odcinkiem, filmikiem, więc na to też musicie poczekać. Jeżeli filmik Wam się podobał, łapki w górę, komentujcie i subujcie, pa!